Cześć, jest godzina siódma rano, pewnie śpicie. Ja nie jestem dzisiaj na treningu, ale na lotnisku przed kolejną podróżą, ale najpierw chcę wam coś pokazać, chodźcie. E, dwie skórki. <laughs> Dobra, bo się wstydzę. E, słuchajcie, dzisiaj właśnie wyszedł moja nowa okładka Shape'a. A jak to wszystko powstało, jak to się działo, obejrzyjcie filmik.
Cześć, właśnie wstałam przed moją najważniejszą sesją w życiu. Jem śniadanko, omlecik i ruszam na plan zdjęciowy.
Cześć! Właśnie zaczynamy e, sesję do mojej okładki marzeń. Inspirację do sesji mojej stylistki. Zobaczcie, ale będzie czas. Słuchajcie, ja już mogę Wam zdradzić, jestem dzisiaj na planie sesji zdjęciowej na okładkę magazynu Shape. W ogóle aż ciężko mi w to uwierzyć, bo kiedyś po prostu oglądałam sobie w kioskach. Super, no tu akurat Honka jest w stroju, ale super wysportowane yy, dziewczyny i w życiu nie chyba nie pomyślała, że będę kiedyś na okładce. Ale dobra, <laughs> łatwo nie było, słuchajcie, bo e, ostatnie dni to była niestety mocna dieta. Jak widziałyście na Snapchacie, piłam dużo wody, ale nie wiecie ile, bo głupio mi było powiedzieć. Piłam po osiem litrów dziennie. O formę dbam cały czas, jestem aktywna, ale jednak do takiej sesji trzeba się przygotować wyjątkowo. I postanowiłam sięgnąć po rady specjalisty i zrobić coś takiego, chciałam taką formę, wiecie, pod zawody kulturystyczne, aczkolwiek oczywiście, no wiadomo, w jakimś tam umiarkowanym stopniu. I ja nie miałam trzech miesięcy na przygotowanie formy, tylko trzy tygodnie, więc yy, piłam osiem litrów wody, jem od kilku dni samego indyka, już mam dosyć i marzę o wielkim, lukrowym pączku. <laughs> Cześć! Jak widzicie, jestem już uh, w domu, po sesji, po całym dniu na planie. Byliśmy chyba z dziesięć albo jedenaście godzin. Mam nadzieję, że efekty wyjdą super i Wam się spodobają. Ja jestem yy, zachwycona. Yy, I powiem Wam, że yy, tak mi dzisiaj mega miło, bo się czuję taka bardzo doceniona, że jestem na tej okładce. Każda okładka jest, wiadomo, dla mnie ogromnym wyróżnieniem, ale też szczególnie, bo wiadomo, że na okładki są zapraszane takie, no, fit osoby, yy, które, nie wiem, może już coś osiągnęły. No i to jest yy, takie mam poczucie, że to jest uhonorowanie tych wszystkich moich treningów o piątej rano, tych ośmiu litrów wody, tego indyka, którego cały czas jadłam i, i mega mi miło. Mam nadzieję, że wywiad też fajnie wyjdzie i że Wam się e, wszystko spodoba. A ja będę miała kolejną super pamiątkę. Ale w zasadzie nie to chciałam Wam powiedzieć, tylko to, że czasem na niektóre rzeczy y, musimy długo czekać i niektóre rzeczy y, musimy z wielu rzeczy rezygnować. I nie mówię tu o słodyczach, o których musiałam zapomnieć przez ostatnie tygodnie, ale o tym, że <laughs> teraz mam, mogę już powiedzieć. Dzisiaj jest trzydziestego stycznia i dzisiaj miałam właśnie zaczynać swoją kolejną wyprawę na kolejny szczyt w koronie ziemi, o którym marzę. Ale niestety moje marzenie wygrało z innym marzeniem i tamto musiałam odłożyć trochę w czasie. To jest jeden z powodów, ale też kolejne projekty, o których prawdopodobnie jak już oglądacie to wideo, już wiecie, jakie mnie czekają. I, i jak mówiłam moim bliskim, że mam taką, tak, taką możliwość, taką szansę, taki projekt, ale z drugiej strony muszę zrezygnować z tego swojego wielkiego marzenia o kolejnej wyprawie i e, to mówili: ej, spoko, góra poczeka na ciebie, a ja nie jestem tego taka pewna, nie lubię odkładać czegoś na później, bo nigdy nie wiesz, czy się, nie wiem, co będę robić w, w kolejnych miesiącach. Eee, I, e, no i co? Bardzo mi przykro, chociaż oczywiście bardzo jestem wdzięczna i bardzo się cieszę z tych nowych projektów, e, o których już Was będę informować niedługo i zapraszać do przeróżnych aktywności. A tymczasem e, gońcie do kiosków, kupujcie gazety i dawajcie koniecznie znać tu pod filmikiem, e, jak Wam się podoba moja sesja i wywiad. Jeśli Wam się podoba filmik, dajcie łapkę w górę mm, i pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał. Dzięki wielkie, buziaki. Pa!
Wreszcie jestem po wszystkich moich sesjach. To był bardzo pracowity czas, bez cukru, więc zasłużyłam na nagrodę.